Dobry wieczór. Zapraszam na spotkanie poświęcone aktualnościom tego lata. Spotkanie z innego miejsca o innym czasie niż zazwyczaj i mam nadzieję z wystarczająco silnym internetem, byśmy mogli przejść przez kolejne slajdy, które przygotowałam. Zacznę od tego, co na świecie, od działalności ruchu samopomocowego osób z jąkaniem. Space to Stutter, Spero, Stuttering, Stamily Official. To te platformy wspierające osoby doświadczające jąkania, o których będę teraz mówiła, w związku z kilkoma wydarzeniami. Pierwsze z nich już jakiś czas temu o tym wspominałam w mediach społecznościowych. Wydarzenie, które przywołuje Polskę w takim niezbyt pochlebnym kontekście, mianowicie podczas jednego z festiwali filmowych w Polsce, które odbywają się na rzecz osób z niepełnosprawnościami i ta tematyka jest właśnie ich głównym motorem nośnym. Podczas jednego z takich festiwali odrzucony został film osoby doświadczającej jąkania. Film również o bohaterze, który doświadcza jąkania, i skorzystam ze ściągi, żeby niczego nie przekręcić. Tutaj mamy przykład osoby zaangażowanej, która działa i nie tylko na swoją rzecz, ale również na rzecz innych osób. I to jest reżyser Irmo Steenberg z Danii, którego film Unspoken Truth, Niewypowiedziana prawda, został odrzucony z listy filmów, które miałyby się na festiwalu pojawić, z przyczyny wydawałoby się niezrozumiałej. Otóż uznano, że jąkanie nie jest rodzajem niepełnosprawności, nie należy do niepełnosprawności. I z jednej strony można by powiedzieć, świetnie, osoby z jąkaniem nie są postrzegane jako osoby ograniczone przez swój sposób mówienia, czy też w jakikolwiek sposób gorsze, mniej ważne. Ale z drugiej strony wiemy, że Światowa Organizacja Zdrowia uznała jąkanie za niepełnosprawność i niektóre osoby doświadczające go w bardzo nasilonym stopniu, doświadczające silnych ograniczeń w komunikacji właśnie z tego powodu, mogą uznawać same siebie za osoby z niepełnosprawnością. I być może tutaj ten punkt widzenia organizatorów Czy niepełnosprawność, czy wada wymowy, jak podejrzewam, tak właśnie mogło być postrzegane jąkanie, spowodowało, że film nie został zakwalifikowany do konkursu. I teraz można by się zastanowić, czy to był przejaw dyskryminacji, a więc nieuznanie, że dana osoba doświadcza niepełnosprawności, czy też może przejaw nieświadomego wspierania osób z jąkaniem, dając im taki sygnał: nie uważamy was za osoby niepełnosprawne z powodu waszego sposobu mówienia. Raczej byłabym skłonna podejrzewać, że wynika to z nieświadomości. No i jeszcze wciąż w naszym społeczeństwie pokutującego przekonania, że jąkanie to jest rodzaj nawyku, który ktoś nabył, wyuczył się i w związku z tym można się tego oduczyć, a więc nauczyć się płynnego mówienia i można przestać się jąkać, trenując sobie płynne mówienie. Badania naukowe ostatnich lat, jak również praktyka, współpraca z osobami doświadczającymi jąkania przeczą temu przekonaniu, ale organizatorzy tego festiwalu filmowego, który odbywa się w Koszalinie w tym roku, no, niestety nie wykazali się pełną świadomością w tym zakresie. Co prawda list wystosowany przez Stamili Official pozostał bez odpowiedzi. Musiałabym sprawdzić, czy w najbliższym czasie, czy przypadkiem ta odpowiedź jednak nie nadejdzie. W polskim internecie, na polskojęzycznych stronach również nie znalazłam żadnych informacji na ten temat. A ciekawe byłoby poznanie stanowiska organizatorów i uzasadnienie, głębsze uzasadnienie odrzucenia filmu, który startował właśnie do tego festiwalu jako film krótkometrażowy. Więcej na temat tego filmu, na temat fabuły, na temat tego, co chciał przekazać reżyser, można się dowiedzieć, słuchając podcastu przygotowanego przez Daniela Rossi, The Stuttering is Cool. Można też przeczytać list Stamili Official, którym argumentuje ona niewłaściwość stanowiska organizatorów festiwalu filmowego. Zachęcam do zapoznania się i do wyrażenia również własnego zdania, jeśli zgadzacie się bądź nie zgadzacie ze stanowiskiem organizatorów lub ze stanowiskiem tych organizacji wspierających ruch samopomocowy, a bądź też organizacje samopomocowe, które stanęły za reżyserem tego filmu. Napiszcie w komentarzach, co na ten temat sądzicie. Myślę, że to jest świetny temat do dyskusji, chociażby w klubach J.
Kolejny przejaw działalności tych organizacji samopomocowych, organizacji działających na rzecz osób z jąkaniem. A tutaj przykład takiego znów stanięcia murem za osobami doświadczającymi jąkania. A tym razem w kwestii prowadzenia terapii, a więc odnoszącej się bardziej do nas, logopedów, jest to protest, który wystosowała organizacja Space to Stutter do autora i wydawcy podręcznika na temat terapii logopedycznej. I tutaj mamy bardzo mocne stanowisko skierowane przeciwko podręcznikowi Clinical Methods and Practicum in Speech Language Pathology autorstwa doktora Hedge'a. I Space to Stutter, ale także Spero Stuttering bardzo twardo tutaj optują za tym, aby nie tylko nanieść zmiany w podręczniku, które zawiera, za chwilkę powiem, jakie wskazówki terapeutyczne, ale także idzie krok dalej. Raczej chciałaby, aby wystosować również oświadczenie, które uznaje potencjalne szkody, jakie może wywołać działanie zgodnie ze wskazówkami zawartymi w tym podręczniku, jak również założenia takiego panelu doradczego złożonego z logopedów, badaczy, osób jąkających się, także w celu kierowania opracowaniem przyszłych treści dotyczących jąkania. Ale też takiego zobowiązania się do uwzględniania tych współczesnych i aktualnych, opartych na dowodach naukowych, zorientowanych na człowieka, a nie na to, czego on doświadcza, czyli nie na zaburzenie mowy. Te praktyki dotyczące jąkania, które mogłyby w przyszłych publikacjach wesprzeć człowieka doświadczającego jąkania. I o co tak naprawdę tutaj poszło? Może się to wydać niektórym z Państwa zaskakujące, ale w tym podręczniku takie wskazówki się pojawiły, które mogą promować samostygmatyzację, które mogą wzmacniać dyskryminację osób z jąkaniem, które mogą utrwalać wręcz traumatyczne doświadczenia tych osób związane z mówieniem. W dodatku nie znajdują one potwierdzenia w aktualnych badaniach nad jąkaniem. Jakie to konkretnie wskazówki? Na przykład zatrzymanie mówienia w momencie zająknięcia, Z odwróceniem wzroku, a więc z przerwaniem kontaktu wzrokowego, tak jakby byłby to rodzaj kary za zająknięcie. Natomiast wzmacnianie płynnego mówienia, które, jak wiemy, jest niezależne od woli osoby z jąkaniem. Zająknięcia są zupełnie mimowolne, a więc to, co się wydarza, to nie jest przejaw nawyku, nawykowego działania, jak ogryzanie paznokci. To jest przejaw tak, a nie inaczej działającego, funkcjonującego systemu neurofizjologicznego. I jeśli teraz pomyślimy, że dana osoba miałaby zatrzymać się, przerwać swoje mówienie z tego powodu, że poszło nie tak jak trzeba, miałaby zacząć mówić tak, jak jest to oczekiwane przez otoczenie, proszę zauważyć, że pozbawia się ją sprawczości, pozbawia się ją spontaniczności, pozbawia się ją akceptacji otoczenia, a więc jej samoocena również może być zaniżona. Może to bardzo negatywnie wpłynąć również na ten aspekt psychologiczny. Jeżeli chodzi o dzieci, może to mieć bardzo dalece idące konsekwencje. I faktycznie, jeżeli ujmiemy ten punkt widzenia i porównamy go z innymi, bazującymi na aktualnych wynikach badań naukowych i aktualnym podejściem do jąkania jako przejawu neuroróżnorodności, no to widzimy bardzo duże rozbieżności. Zastanawiam się nad tym, co możemy znaleźć w polskich publikacjach. Z pewnością w publikacjach sprzed kilkudziesięciu lat możemy odnaleźć echa podobnie prowadzonych terapii. Niemniej jednak, jeżeli znaleźlibyśmy podobne wskazania w aktualnej literaturze dotyczącej terapii logopedycznej, powinna nam się zapalić czerwona lampka i powinniśmy zwrócić uwagę na to, że nie jest to treść, która jest zgodna z aktualną wiedzą naukową, opartą właśnie na badaniach. Jeśli trafią Państwo na tego rodzaju artykuły, publikacje jakiekolwiek, proszę podejść do tego z dużą dozą krytycyzmu i posprawdzać, porównać z tą wiedzą aktualną, którą w rozmaitych źródłach polskojęzycznych można już znaleźć, czy na stronie Logolab, czy na stronie Fundacji Centrum Logopedyczne, jak również na stronach międzynarodowych organizacji i stowarzyszeń, jak Stuttering Foundation, jak Stamma i wiele innych. Niektóre z nich będę wspominała za chwilkę przy następnych slajdach.
I wspomniana właśnie Stuttering Foundation organizuje webinary szkoleniowe dla logopedów, najbliższy 30 lipca. Bardzo ciekawy temat, jeśli chodzi o terapię jąkania u dzieci, ale też przeciekawe podcasty. Podcasty dostępne w każdej chwili, bez żadnych opłat. Webinar, można w nim uczestniczyć bezpłatnie w dniu wydarzenia, natomiast potem nagranie wykupuje się już za taką pewną symboliczną kwotę, która idzie na rzecz działalności fundacji. Podcasty bardzo polecam. One są prowadzone przez osobę dorosłą, doświadczającą jąkania i wspierającą osobę z jąkaniem, również terapeutycznie, Sarah McIntyre. I gośćmi bywają naukowcy, jak również praktycy, logopedzi, dorosłe osoby doświadczające jąkania. Przeciekawy zestaw tematów zarówno dla logopedów, jak i dorosłych osób doświadczających jąkania, także dla rodziców. Bardzo serdecznie Państwu te podcasty polecam. Jeśli chodzi o artykuły, to o jednym z tych dwóch artykułów już wspominałyśmy podczas naszego live'a na temat giełkotu. Przypomnę, że nagrania obydwu live'ów dla rodziców, jak i dla nauczycieli są już na stronie Porozmawiajmy o jąkaniu na YouTube, więc można tam sięgnąć i posłuchać, przypomnieć sobie, bądź odsłuchać po raz pierwszy, zapoznać się. I ten pierwszy artykuł, który tutaj przypominam, to jest artykuł dr Susan Cook dotyczący giełkotu, jak można wspierać dzieci doświadczające giełkotu w szkole, będąc nauczycielem. Myślę, że to jest bardzo praktyczny i bardzo pomocny logopedom szkolnym, ale również nauczycielom materiał. Pojawił się także nowy artykuł na temat gotowości do podjęcia terapii jąkania i to jest temat, który rzadko jest poruszany w polskiej literaturze logopedycznej i tym bardziej zachęcam do sięgnięcia po ten artykuł tutaj. Iowa Stuttering Lab to jest właśnie ten profil, na którym można tego poszukać na Instagramie, ale także w Facebooku, w innych mediach społecznościowych. Jest to artykuł, który myślę może być takim światłem na to, co robimy na początku terapii, czyli czy w ogóle ten moment jej podjęcia jest odpowiedni, na jakim etapie gotowości do podjęcia tej terapii znajduje się osoba, z którą zamierzamy pracować. I ten początek, jeżeli dobrze sprawdzimy, w którym miejscu się znajdujemy, może nam zagwarantować dalszy, swobodny i taki z sukcesami przebieg terapii logopedycznej w zakresie jąkania. I myślę, że tutaj dr Rogers i zespół Świetną pracę robią w zakresie właśnie badań odnośnie tej gotowości do podjęcia terapii logopedycznej. Warto się zapoznać z tym, ale też z innymi artykułami na temat właśnie gotowości do podjęcia terapii. Tutaj już trochę polski kontekst, choć światowy także, ponieważ w takim wydawnictwie pokonferencyjnym, po konferencji międzynarodowej na temat jąkania ICOS, która odbyła się we Włoszech w zeszłym roku jesienią, mamy tutaj dwa artykuły. Te artykuły dotyczą terapii jąkania Palin PCI i perspektywy rodziców w tej terapii. To jest artykuł polskich autorek Węsierskiej, Schab, Szymczakowskiej i Pakury. I drugi artykuł również polskich autorek Węsierskiej, Janus, Pakury i Szymczakowskiej na temat doświadczeń rodziców, których dzieci uczestniczyły w warsztatach Logolab i którzy sami również podczas tych warsztatów spotykali się ze specjalistami, dyskutowali, rozmawiali i obserwowali zmiany, jakie zachodzą w dzieciach i w nich samych właśnie przez ten czas od jesieni do wczesnej wiosny, zazwyczaj od października, listopada do maja, czerwca, podczas warsztatów, które prowadzone są przez profesor Katarzynę Węsierską, również doktor Monikę Pakurę, magister Joannę Szymczakowską, więc zespół Uniwersytetu Śląskiego i Fundacji Centrum Logopedyczne. I również na stronach Fundacji Centrum Logopedyczne możemy znaleźć taki apel o wsparcie badań i tutaj też są to badania, można powiedzieć, światowe, ponieważ pani Eleonora Arwaj, doktorantka Uniwersytetu Komeńskiego w Bratysławie, prosi nas, polskich logopedów, o wsparcie badań naukowych. Myślę, że warto wesprzeć koleżankę, sprawdzić też siebie w ankiecie badawczej. <clears throat> Przepraszam. I ankieta ma na celu głębsze zrozumienie świadomości logopedów na temat zaburzeń komunikacji społecznej, pragmatycznej. Więc zachęcam również do wzięcia udziału w tym badaniu. I to nie koniec. Fundacja Centrum Logopedyczne działa bardzo prężnie, otwiera wciąż nowe inicjatywy, rozpoczyna działalność na różnych polach. Tutaj poszerzenie dostępności materiałów wideo na temat jąkania, wypowiedzi dorosłych osób z jąkaniem, specjalistów, ale także rodziców na temat jąkania, archiwum defaworyzowanych. Na stronie Fundacji Centrum Logopedyczne mogą Państwo znaleźć odpowiednią zakładkę i przejść do tych rozmów, posłuchać, zastanowić się, przemyśleć, czy Moje zdanie na ten temat jest zbieżne czy też rozbieżne z tym, które wypowiadają ci specjaliści, eksperci od własnego jąkania, od jąkania swoich dzieci, a także w dziedzinie naukowej. Zachęcam bardzo. Tym samym mamy też jako prowadzący warsztaty z młodzieżą, mamy dodatkowe materiały do tego, by zapoznawać młodzież z głosem osób dorosłych doświadczających jąkania, by pokazywać, modelować otwarty sposób mówienia o jąkaniu, akceptujące podejście do tego właśnie sposobu mówienia i do tego przejawu neuroróżnorodności w wymowie. I jeszcze wciąż Fundacja Centrum Logopedyczne, wciąż jeszcze Uniwersytet Śląski w Katowicach i Camp Dream Speak Live, jedyna w swoim rodzaju inicjatywa ogólnoświatowa, która szerzy takie pozytywne podejście do jąkania podczas obozów dla dzieci, które są rodzajem, może bardziej trafne określenie to byłoby półkolonie. Przez kilka dni są ze sobą razem, mówią o komunikowaniu się, mówią o byciu osobą doświadczającą jąkania, o jąkaniu, o akceptacji, edukują sami siebie, dowiadują się więcej na temat jąkania, ale też edukują innych. I to, co bardzo ważne, dzięki temu wzrasta ich odporność psychiczna, pewność siebie, sprawczość w mówieniu. Przeciekawa i bardzo pozytywna inicjatywa po raz drugi w Polsce pod koniec lipca tego roku. I jeżeli mówimy jeszcze o lecie tego roku, to ostatnia inicjatywa, taka już światowa, 15. Światowy Kongres Stowarzyszeń Osób Doświadczających Jąkania, gromadzących osoby doświadczające jąkania, kilkudniowy zjazd w tym roku w Helsinkach w sierpniu i możliwość wysłuchania osób z jąkaniem z całego świata, wysłuchania także specjalistów w mniejszym stopniu, działaczy ruchu samopomocowego. Bardzo mało jest osób z Polski na takich kongresach, więc bardzo bym zachęcała wszelkich działaczy ruchu samopomocowego, zainteresowanie się i jednak uczestniczenie w takich ogólnoświatowych zjazdach, bo to jest bardzo, bardzo pobudzające, jeżeli mamy kontakt z osobami z zagranicy, sprawdzamy, jaka jest perspektywa, jakie możliwości działania, jakie inicjatywy są tam podejmowane, wymiana doświadczeń, ale także trochę wiedzy od specjalistów gdzieś pomiędzy wierszami, gdzieś tam można również tego zasięgnąć. Bardzo, bardzo polecam.
I to wszystkie informacje, jeśli chodzi o takie nowości dotyczące wydarzeń z obszaru jąkania i giełkotu, jakie przygotowałam na dziś, ale jeszcze zamierzam zebrać dla Państwa to, co będzie planowane jesienią i podczas następnego live'a powiem o zapowiedziach, aby nie przeoczyli Państwo tego, co interesujące, co ciekawe. A jeśli o czymś zapomniałam, coś przeoczyłam, a wydaje się to Państwu ważne, proszę dopisywać w komentarzach, proszę się dzielić, tylko abyśmy wszyscy byli na bieżąco, bo dzięki temu, że to robimy, dzięki temu, że tym się dzielimy, to w naszym otoczeniu, na naszą małą miarę możemy zmieniać postawy wobec jąkania, możemy zmieniać postrzeganie tego sposobu mówienia, a to może nastąpić na dużą skalę tylko dzięki takim właśnie drobnym, małoskalowym działaniom. Dobrego wypoczynku dla wszystkich, którzy są już na urlopie, tym, którzy się na niego dopiero szykują, oczekują, to dobrych przygotowań, dobrej pogody, mam nadzieję, że słonecznej, pomimo tego, co prognozy nam tutaj sugerują. I zapraszam na kolejne spotkanie.